Co się dzieje, gdy prezydent nie może sprawować swojego urzędu? W przypadku przejściowej niemożności pełnienia obowiązków, np. z powodu choroby, to marszałek Sejmu przejmuje te obowiązki. W innych przypadkach, jak śmierć prezydenta, jego rezygnacja, stwierdzenie nieważności jego wyboru, czy trwała niezdolność do sprawowania urzędu z powodów zdrowotnych, marszałek Sejmu przejmuje jego obowiązki aż do wyboru jego następcy. Jeśli marszałek Sejmu nie jest w stanie pełnić tych obowiązków, wtedy rolę tę przejmuje marszałek Senatu. Osoba pełniąca obowiązki prezydenta nie ma jednak prawa do skracania kadencji Sejmu. Chcesz poznać konstytucję?
Chcesz znać? Zasubskrybuj nasz kanał.